Czy pod pszenicę po takich roślinach jak groch lub rzepak można wykonać uprawę na pięćdziesiąt centymetrów lub głębokość siewu, czy jednak trzeba spulchnić na te piętnaście centymetrów? Ziemia gliniasta.
No to jest teleporada, nie widziałem pacjenta. Ale jest taka szansa. Bo jeżeli glina jest, w... zakładam, że już od lat bez pługa. To nie jest pierwszy rok bez pługa. Gleba mogła już być ładnie wyprowadzona, a po takich roślinach jak szczególnie rzepak, głęboko się korzeniący, spulchniona wystarczająco w głębszych warstwach i te pięć do dziesięciu centymetrów uprawy głównie służy temu, żeby wykonać dobrze siew i żeby rośliny dobrze wystartowały, a potem sobie poradzą. Natomiast jak to było cały czas orane i teraz rolnik chciałby od razu pójść w system bezorkowy, płytki, to ta pszenica będzie rosła. Ale pytanie, czy tak samo dobrze, jak gdyby jednak jakieś głębsze spulchnienie było wykonane. To zależy od stanu gleby. Czyli jest to możliwe.